Witam serdecznie. Dzisiaj przedstawiam, jak żeby inaczej, kolejny albumik, który powstał na podstawie warsztatu darmowego, a może nawet konkretniej tutorialu od Ani z kanału Kolor i kropka scrapbooking. Jest to taki tutorial na niewielki album na zdjęcia siedem i pół na dziesięć, czyli połówkę dziesięć na piętnaście. Ania u siebie miała troszeczkę większy rozmiar, ale samego, samej okładki i stron, ale u mnie gdyby posiadane tektury zdefiniowały to, jaki rozmiar będzie miał. Z tym, że cała reszta w środku jest jak najbardziej zgodna z tym, co Ania u siebie na tutorialu przedstawiała. Y, oczywiście użyłam kolekcji też, jak żeby inaczej, Mintaya. Jej używam, kolekcji tego producenta używam często, bardzo je lubię, są piękne, zdobne i w zasadzie tak się składa, że przez tą zdobność rzadko używam dodatkowych elementów do wycinania, ponieważ no, same papiery same siebie bronią i co za dużo, to też niezdrowo. Mam tu tekturkę oczywiście z P trzynaście z napisem album. Ona jest pociągnięta bezbarwnym lakierem akrylowym. Tutaj mamy delikatne takie mini przyklejone mini cekinki, w zasadzie środki z innych cekinów. Tutaj grzbiet oklejony jest tapetą polakierowaną, żeby się nie zadzierała, nie niszczyła. Tutaj oczywiście druga strona. No i skąd u mnie jak gdyby te z albumy z, z warsztatów darmowych, z tutoriali? Stąd, że wszystkie te albumy właśnie zostają u mnie. Pozostałe, te, które tworzę według własnego pomysłu, one idą dalej świat, w świat i są raczej takimi, które są na zamówienie, a te, które tworzę z warsztatów czy tutoriali, zostają dla mnie. Także tak, zaczynamy. Pierwsza strona okładkowa mieści tutaj belly band. Belly band, który jest tutaj z tyłu jest książeczka. Książeczka na oczywiście właśnie tak jak mówiłam, zdjęcia na siedem i pół na dziesięć. Chowane, tutaj jest dodatkowy magnes, że przytrzymuje książeczkę. Tu jest otwierana książeczka. Aha, i tutaj sobie tak z, bar-, bardzo mi pasował właśnie ten warsztat, dlatego że tutaj mogłam użyć tych kart, które mi zostały po innym projekcie, właśnie wykonanym na zamówienie i zostało mi bardzo dużo y, kart, y, które, no jak to w Mintaju są, prawda, i nie zawsze wiadomo, co z nimi zrobić, więc na taki rozmiar zdjęć idealnie się sprawdzają, są wspaniałym, od razu gotowym y, no, do oklejenia elementem. Tutaj jest dodatkowy, jak widać, naklejony, yy, powielony jak gdyby element, który był na tym, ponieważ mi tutaj się ocierały i musiałam magnesy, i ocierały się i musiałam dołożyć, żeby zabezpieczyć. No i tak, i tutaj, aha, i całe, tutaj jest, yy, o, motam się. Yy, tu mamy oczywiście miejsce na zdjęcia, a do stworzenia albumu użyłam resztek, resztek właśnie, co pozostały mi po, po tym projekcie, który poszedł na zamówienie. I tak, tutaj mamy kolejną, kolejny belly band. Pod belly bandem mieści się taka książeczka.
Książeczka na zdjęcia w rozmiarze dziewięć na trzynaście. Nie mieści ich się tu wiele, właśnie tutaj, tutaj myślę, że zmieści się połówka dziewięć na trzynaście. I oczywiście na magnesie. Magnesy są tu umieszczone tak, żeby po drugiej stronie jak gdyby też y, łapać y, y, to, co jest tutaj umieszczone. Także one tak jakby przechodzą przez stronę i dodatkowo przytrzymują. Tu mamy jedną klapkę, tu mamy, y, no co, no klapkę, <laughs> a tutaj, nie tutaj, tak. O, i tu jest przyklejona mata na zdjęcie. Tutaj sobie użyłam drugiej strony tych kart i jak gdyby w to miejsce wkleiłam, w miejsce ramki wkleiłam sobie częściowo właśnie zdjęcie. I tak zamykamy. U Ani tutaj kolej, na kolejnej stronie u Ani były, były kopertki, kopertki gotowe, takie maleńkie. Ja nie miałam, swoje stworzyłam po prostu z papieru, który posiadałam. Tutaj się zmieszczą zdjęcia. Trochę będzie może ciężko, ciężko wyciągać, ale myślę, że jak się wyrobi, to będzie dobrze, bo jest dość ciasno, przez to, że jest na górze przyklejone. No ale myślę, że jakieś pamiątki będzie. Lecimy dalej. No papiery też są prześliczne, też jesienne kolory, piękne, idealne na zdjęcia z różnych okazji w sumie, bo to są delikatne, pastelowe kolory, nie jakieś przytłaczające. Tu mamy miejsce na trzy zdjęcia. Zamykane wszystko na magnesy. Tu mamy kolejny belly band właśnie z miejscem na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Myślę, że spokojnie można by też mniejszy rozmiar wkleić, ewentualnie opis zrobić. I tutaj tak. Z tyłu pewnie też można by było zdjęcie wkleić. Myślę, żeby nie, nie przeszkadzało. Lecimy dalej. Tu jest miejsce na jedno, drugie i trzecie zdjęcie. Nie jest jakoś specjalnie wiele miejsc na zdjęcie, ale na jedną okazję lub kilka spacerów jak najbardziej się sprawdzi. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie i tu kolejna właśnie kopertka. Myślę, że spokojnie coś tu się zmieści. I tak zabezpieczam. I tu już ostatnia strona i miejsce na zdjęcie. Te grafiki to są po prostu wycięte z resztek, na przykład tutaj. Tu już jest karta. To jest też, to jest z bloczka uzupełniającego grafika. No i tutaj mamy ostatnią stronę okładkową. Tu jest też kawałek dużej grafiki z fajnym, z fajną, z siedziskiem, taką huśtawką. Stolik jest, także fajnie się prezentuje. Tu mamy książeczkę, książeczkę na zdjęcia. Oczywiście cały czas w tym mniejszym formacie, jedynie tamte dwie kopertki są I to by było wszystko. Także tak się przedstawia mój dzisiejszy album. Polecam wszystkim. Bardzo fajny, szybciutko się robi. Ania bardzo fajnie tłumaczy. Także jak najbardziej zapraszam na kanał Ani Kolor i kropka scrapbooking. Ania bardzo, bardzo kreatywnie przedstawia możliwość użycia papierów, możliwość zabawy z formami, także jak najbardziej polecam. I na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie.